Czy to śpiewał chór parafialny Avetki?
Ja mam na imię Marta, jestem osobą chorą i dla mnie to było bardzo wielkie przeżycie, że mogłam tutaj być pomimo problemów, dlatego że chór był też na krakowskich Błoniach, kiedy papież był ostatnio w Polsce. Ja wtedy nie mogłam być ze względu właśnie na chorobę i teraz bardzo, bardzo się cieszyłam, że tu byłam.
Kiedy Ojciec Święty wypowiedział Avetki właśnie, powiedział o nas, to łzy od razu w oczach.
Bardzo podobało mi się, że papież miał bardzo duże poczucie humoru i po prostu było fajnie.